Teraz będziemy sobie ciąć taką oto szablą. Jest to francuska szabla model tysiąc osiemset dwadzieścia jeden bodajże. Nawet nie bodajże. Jest to oryginał, jest naostrzona na tyle, że powinna ładnie ciąć. Jest to bardzo lekka szabla. Generalnie długości dla piechoty, czyli, że tak powiem, wygodnie się nią operuje w piechocie, nie jest za długa. Bardzo leciutka, waży bodajże sześćset pięćdziesiąt gram. Fajny kawałek stali. Fajna sprawa. Zrobię cięcie klasycznie, ale może tym razem dla odmiany takie.